Kacper Rudzik. Kolejny złoty medal dla Polski. Nasza reprezentacja po zaciętym finale obroniła tytuł mistrzów Euroarabii w frasquattingu. Kolejny raz w finale pokonaliśmy Zjednoczone Królestwo Półwyspu Arabskiego 143 do 138. O zwycięstwie zadecydował piąty squatter, przed którym przegrywaliśmy 120 do 130. Bohaterem finału oraz całego turnieju został Ebar Lewandowski. Praprawnuk Roberta Lewandowskiego zdobył dla naszej kadry 54 punkty, został wybrany MVP mistrzostw, a w dodatku dostał nagrodę za akcję turnieju. Przypomnijmy, że chodzi o sytuację z trzeciego squattera, kiedy to Ebar wykonał Batengway i dzięki temu oszukał trzech afarów Zjednoczonego Królestwa. Oto, co sam zawodnik miał do powiedzenia po finale. No, jest teraz wielka radość, szczęście nie brakło łez radości, obronić tytuł w takich warunkach jest to coś niesamowitego. Po czwartym skłaterze trochę już zaczęliśmy chyba wątpić, morale były bardzo niskie, ale trener podrzucił nam kilka ważnych informacji o linii Butara przeciwników. To także dzięki niemu udało się nam przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę. Sam trener na konferencji wypowiedział się bardzo krótko. Dziś może rozpierać nas duma, wyciągnęliśmy ten mecz z bardzo trudnej sytuacji. Ważne było nastawienie psychotaktyczne zespołu, to dzięki takiemu nastawieniu potrafiliśmy zmienić jeszcze kilka ustawień, zaskoczyć przeciwnika i ostatecznie osiągnąć sukces. Teraz czas na zasłużony odpoczynek i przygotowania do kolejnego sezonu. Przypomnijmy, że ostatnią reprezentacją, która obroniła tytuł, była Palestyna w 2102 roku.